Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku i zapraszam do jego oglądania. Tym razem skupimy się na regionie południowym Wybrzeża Wschodniego. Mam tutaj na myśli takie miejscowości jak La Romana, Bayahibe czy Juan Dolio. Po raz kolejny wybiorę dla Państwa trzy nieruchomości nad Morzem Karaibskim, które uważam za świetne pod kątem inwestycyjnym. Ranking, pod względem którego będę oceniał nieruchomości, pozostaje ten sam, a więc kluczowymi elementami przy wyborze będą lokalizacja projektu, jakość dewelopera i udogodnienia projektu. Zacznijmy od przedstawienia samej lokalizacji. Pierwsze, o czym trzeba powiedzieć, to klimat i pogoda. Oczywiście uproszczając tę kwestię, jest tutaj nieco inna. Wybrzeże od strony Morza Karaibskiego jest spokojniejsze, zafalowanie jest mniejsze, wiatr jest słabszy i odczuwalna temperatura może być wyższa. Wynika to przede wszystkim z tego, że plażę w Bavaro owiewa pasat północno-wschodni. Miłośnikom zachodów słońca polecę właśnie południową część wybrzeża, ponieważ to stąd podziwiać można malownicze i jedne z piękniejszych zachodów słońca w Dominikanie. Bayahibe to również spokojniejsza miejscowość niż Bavaro. Nie brakuje tu jednak tego, czego potrzebują turyści, a więc restauracje, muzyka na żywo, bary, sklepy czy biura z wycieczkami. Do lotniska w Punta Cana dojedziemy w niecałą godzinę, a większa miejscowość w okolicy to La Romana. Przejdźmy do nieruchomości. Pierwszą z nich, którą wybrałem, znajduje się w miejscowości Dominicus. To niewątpliwie jedna z najciekawszych propozycji, która znajduje się aktualnie na rynku. Wybrałem ją głównie ze względu na udogodnienia. Osiedle buduje włoski deweloper. Wjazd na nie będzie strzeżony. Zaletą miejsca jest Park Narodowy Cotubanama, który znajduje się nieopodal. Najważniejszym udogodnieniem tego osiedla będzie linia brzegowa o długości ponad dwieście metrów, do której będziemy musieli przejść niecałe trzysta metrów z kompleksu. Oprócz tego na osiedlu znajdzie się restauracja i to nie w byle jakim miejscu, ponieważ nad samym brzegiem Morza Karaibskiego. To ogromna zaleta całego kompleksu, gdyż w okolicy takich miejsc nie ma zbyt wiele. Oprócz tego każdy kompleks będzie miał swój basen, parking dla samochodów lub wózków golfowych. Cały teren został już częściowo zagospodarowany tropikalną zielenią. Wśród niej prowadzić będą ścieżki do spacerowania, na osiedlu do dyspozycji właścicieli, jak i wynajmujących będzie siłownia.
Deweloper ma również w planach zrobienie niewielkiego spa oraz budowę kortów do padla. Zainteresowani będą mogli wybierać między apartamentami z jedną i dwoma sypialniami. Ceny zaczynać się będą od stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów za jedną sypialnię o powierzchni między sześćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt dwa metry kwadratowe. Najdroższe apartamenty, a zarazem największe, będą miały między sto pięćdziesiąt a sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Będą to dwupoziomowe mieszkania w cenie trzystu dwudziestu a czterystu dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. To wszystko zostanie wybudowane w pierwszej połowie dwudziestego siódmego roku. Drugi projekt jest kolejnym z kompleksów położonych w malowniczym Dominikusie. Jednak znajduje się on nieco bliżej centrum miasta, ponieważ przy samym deptaku prowadzącym na plażę publiczną. Jednak nie o lokalizacji będziemy tutaj rozważać, choć jest ona bardzo dobra. W końcu nad Morze Karaibskie dojdziemy w kilka minut. W tym projekcie chciałbym się jednak skupić na deweloperze. Ma on na koncie realizację innego projektu w regionie. Ich standard wykończenia jest na bardzo dobrym poziomie. Wcześniejszy projekt, który mam na myśli, znajduje się przy kamienistym wybrzeżu Morza Karaibskiego. Cały kompleks został bardzo ładnie zagospodarowany. Wszystkie apartamenty już dawno zostały tam wyprzedane. Jak już wcześniej wspomniałem, lokalizacja tego projektu jest naprawdę kluczowa. Pod kątem wynajmu będzie to jeden z lepszych projektów w regionie. Ponadto wynajmujący będą mogli cieszyć się bliskością restauracji czy sklepów. Ceny zaczynały się tutaj od stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów za sześćdziesiąt sześć metrów kwadratowych. Była to jedna sypialnia z jedną łazienką. Dwie sypialnie zaczynały się od dwustu czterdziestu siedmiu tysięcy dolarów, a ostatnie mieszkania dwupoziomowe typu penthouse to koszt trzystu siedemnastu tysięcy dolarów. Wszystkie apartamenty miały balkony skierowane na patio, na którego środku znajdował się basen. Do dyspozycji właścicieli, jak i wynajmujących będzie również miejsce z grillem i parking. Cały kompleks, jak większość w Dominikanie, będzie strzeżony. Deweloper planuje oddać kompleks pod koniec tego roku. Zostało tu jeszcze kilka apartamentów, które moglibyśmy Państwu zaproponować. Ostatnia z moich propozycji to projekt w miejscowości Bayahibe. To właśnie z tej miejscowości najprawdopodobniej wypływali Państwo na Saonę lub Katalinę. Miejscowość ta dostała nowe życie, ponieważ powstało tutaj kilka nowych kompleksów mieszkalnych, a pozwoliło to przyciągnąć nowe grono turystów, które ożywiło tę miejscowość. Osobiście mógłbym porównać ją troszkę do Boca Chica. Czuć tutaj dużo bardziej kara-, karaibski klimat niż w Dominikusie czy w Bavaro. Do tych miejscowości trafiają głównie turyści przylatujący do Dominikany na wakacje. Nie bez przyczyny wybrałem ten projekt, który ma służyć jako wizytówka lokalizacji. Zbyt łatwo byłoby wybrać nieruchomość pierwszej linii brzegowej, gdzie oczywiste jest, że miejsce takiego kompleksu jest topowe.
Jednak znalezienie projektu w miejscowości, gdzie ciężko jest już wbić w szpilkę, to troszkę inna kwestia. Kompleks znajdzie się niecały kilometr od portu i plaży publicznej. Niektórzy powiedzą, że to za dużo. Jednak w momencie, kiedy deweloper proponuje apartamenty od siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, sytuacja nabiera nieco innych barw. Odległość do piętnastu minut pieszo do plaży, gdzie nasz spacer wiedzie przez centrum miasta wśród klimatycznych uliczek, wygląda zupełnie inaczej, niż gdybyśmy mieli iść wzdłuż ruchliwej autostrady. W drodze na plażę przywita nas pani sprzedająca ananasy, empanadas lub proponująca kawę. Jeżeli zapragniemy wycieczki do jaskiń, wystarczy, że wyjdziemy z kompleksu i złapiemy motokonczo. Wracając do samej nieruchomości, ceny będą tutaj bardzo atrakcyjne. Jak wspomniałem przed chwilą, apartamenty typu studio kosztują siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. Z jedną sypialnią od stu dziewięciu tysięcy dolarów, a dwie sypialnie to koszt stu czterdziestu pięciu tysięcy dolarów. Deweloper proponuje wykończenie w białej linii. Do dyspozycji właściciela będzie basen i siłownia. Podsumowując wymienione nieruchomości, wszystkie trzy są doskonałe pod kątem inwestycyjnym. Po raz kolejny postaram się umiejscowić je nieco zgodnie z ich przeznaczeniem. Pierwsza nieruchomość może być traktowana jako taka hybryda. Sprawdzi się ona na dwa lub trzymiesięczny pobyt, ale jeżeli zechcemy ją wynajmować, na pewno znajdą się na nią chętni. Odległość od morza przy pobycie lokatorskim pozwoli nam cieszyć się ciszą, jednak jest ona na tyle niewielka, że osoba wynajmująca będzie miała na plażę niecałe pięć minut. Druga nieruchomość to niewątpliwy strzał w dziesiątkę w sytuacji, kiedy będziemy skupiali się głównie na wynajmie. Dobra lokalizacja, dobre wykończenie w stosunku do ceny, doskonałe miejsce wypadowe na pozostałą część wyspy. Ostatnia nieruchomość to wybór na pewno nieco budżetowy, jednak sprawdzi się bardzo dobrze pod kątem wynajmu, jak i nieruchomości wakacyjnej. Jeżeli ktoś zakochał się w Dominikanie ze względu na karaibski klimat, to właśnie tutaj go dostanie. Powyższe nieruchomości to moje top trzy w regionie Morza Karaibskiego na Wybrzeżu Wschodnim. Morze Karaibskie ma to do siebie, że właśnie ono rozkochuje nas w Karaibach. Nie mogę powiedzieć, że Bavaro tego nie robi, jednak osobiście, w mojej subiektywnej ocenie, Bayahibe wraz z miejscowością Dominicus ma to coś, co powoduje, że chcemy tam wracać. Jeżeli chcieliby Państwo dowiedzieć się więcej na temat wspomnianych nieruchomości, zapraszam do kontaktu mailowego lub telefonicznego. Wszystkie dane kontaktowe znajdą Państwo pod filmem, a ja zapraszam do oglądania pozostałych filmów oraz do obserwowania naszych social mediów. Znajdują się tam treści na temat Dominikany. Do zobaczenia.
Dowiedz się, dlaczego Dominikana może być dobrym pomysłem na zakup nieruchomości inwestycyjnej. Obserwuj nasz profil po więcej takich treści. Casa Dominicana. Pomagamy w zakupie nieruchomości.